Siemka. To jest, proszę Państwa, powalone, ale mam ze sobą monitor, statyw, torbę z kablami, torbę na siłownię, walizkę, bluzę, komputer i to wszystko biorę, bo wyprowadzam się stąd na tydzień do Marty. Ale najważniejsze dla tego filmu jest to, że biorę ze sobą to. I z tym, proszę Państwa, widzimy się już u Marty. I kto wygra jedną rundę, ten ma szansę dostać dwie opcje w challenge'u, proszę Państwa. Challenge, robimy challenge. Challenge będzie polegał na tym, że idziemy do antykwariatu, który sobie znajdziemy w Gdańsku. Wybieramy tam na ślepo jedną książkę. Może to być książka z kurde 1850 roku, o czymkolwiek. I jeżeli Marta wygra ten challenge, tą rundę jedną, to będzie mogła zmienić raz książkę na inną. A jeżeli ja, no to ja. Mam nadzieję, że to będzie ciekawe, ale wiecie, nie będziemy robić takiego pierdzielenia jak zawsze o tych książkach, bo to w sumie nuda. Więc po prostu ją przeczytamy na szybkim modzie i na końcu powiemy fajna czy nie fajna i to taki challenge'ik bardziej trochę też dla nas, że przeczytamy coś takiego. I lecimy z tematem, a dokładnie to ja lecę z tematem do Marty. Tam się już widzimy.
3,
4. Dobra, uwaga, na 3, 4 mówimy ile kto miał. 3, 4, 32.
24.
Przekładam nasze wyjście, bo zapomniałem, że dzisiaj jest niedziela, a niedziela to nieotwarte sklepy. A dzisiaj oglądam jakieś gówno. I czy wam też włącza dziewczyna, jak macie, albo chłopak, jakieś gówno typu czy dobrze się znacie? I tam jest pytania, co wolisz pić? Colę czy Pepsi? I o, <laughs> ale super, Pepsi wolisz. Jestem właśnie na spacerku ze Skubim i uznałem, że zrobię coś. Bardziej chcę powiedzieć o tym, że tak naprawdę te wszystkie wcześniejsze vlogi to były takie trochę o niczym i znaczy były tak o wszystkim bardziej niż o niczym, ale na pewno muszę je trochę zmienić i to będzie taki pierwszy vlog, który będzie rzeczywiście zmieniony i pod jakiś jeden temat, bo nie podoba mi się robienie już takiego, można powiedzieć, no o wszystkim, nie?
Więc wolałbym na przykład zrobić takiego vloga, tak jak dzisiaj, o jakimś danym temacie, że robimy jakąś rzecz i raczej jeden dzień, a nie nawalać przez 3 dni i mieć 2 godziny nagrań i potem z tego coś robić. Po pierwsze to wychodzi nudno, a po drugie bardzo długo się to robi. I dodatkowa rzecz jest taka, że nie chcę już robić tych takich książkowych pogadanek, więc jeżeli będę robić jakieś książkowe pogadanki, to raz na jakiś czas i raczej osobny film, jak kogoś to będzie interesowało. Bo tak po prostu to chyba nie ma sensu. I zmieniam się na lepsze, proszę Państwa. Chcę też się skupić raczej na kontencie takim moim, niż na tym z Martą, bo Marta ma swój taki kanałek i ona chce tam sobie coś robić. No a ja sobie chcę u siebie coś robić i na pewno chciałem się skupić na rzeczach, które mnie interesują, więc już na przykład robię serię małą z pierwszej rzeczy, którą chcę, bo chcę się tak skupić na takich rzeczach, jeżeli chodzi o naukę. Znaczy nie naukę, że będę gadał jakieś mądre rzeczy, tylko całą podróż, jak się nauczyć robić jakieś czegoś, bo lubię mieć dużo hobby, więc ma to jakiś sens. I teraz na przykład, no dobra, dam takiego sneak peeka. Robię film, który będzie z nagrywania trwał jakieś 3 miesiące i chcę zrobić całą podróż moją przez naukę fotografii. Taką całą, całą, od początku do końca. Znaczy do końca pewnie nie. No i chciałem tak sobie robić takie różne właśnie większe serie. Typu to będzie seria, która się będzie nazywać Nauka. Tak jak teraz mam życie. Jaja, jaja z prądem. Powróciłem, jestem już silniejszy. Ale nie pokazywałem wam mojego setupu u Marty. O tak. O. Tu mam kompa, monitor, tu wszystkie kable. Proszę Państwa, mikrofon normalnie taki. Wszystko wziąłem ze sobą. Żeby być gotowym. Gotowym. Podcast będę robił. Cześć, cześć. O. Dzień nadszedł, dzień nadszedł. W drodze na antykwariat. <laughs> Próbuję się przemóc z Martą, żeby rozmawiać przy ludziach, więc to jest pierwszy ten, to jest dużo ludzi, więc to tak lepiej, bo wtedy wygląda, jakbyśmy z kimś rozmawiali.
Jak było mówione, takie są wybory.
Idziemy się przejść na długo?
No, możemy pójść się przejść. Szczera opinia, czytamy, co to jest.
Dobra.
Fajne.
No taki kryminał.
No, taki uznałem, że może być.
Może być fajnie, ja lubię kryminał.
No.
A moje?
No, zarąbiste właśnie, tak fajnie brzmi.
Fajne, nie?
Aż mi tak głupio, że ja nie mam takiego fajnego.
Nie, no twoje też może być fajne, no zobaczę, nie?
Tak? No dobra. Czyli git.
No, zobaczymy.
Słuchaliśmy się zasad, ale zasady też były takie, że wybieramy na ślepo, ale to głupio by było tak, nie wiem, kurde, zamknąć oczy w środku tego sklepu.
No i tak bez sensu, tak obojętnie jaką książkę, tak.
No, byśmy, nie wiem, wybrali tam ojcu Pio jakimś było, to dobra, nikogo nie interesuje. Więc mamy to, super.
Idziemy teraz na długą.
Długa? Ale to musi być bardzo długa droga. Piękny gdański żuraw, piękny. Wzięli pomysł z Wiedźmina.
I patrz, samochód pod mostem.
Jezus. Wpadł jak śliwka w kompot. Coś to jednak się pomyliłem. Tutaj jest żuraw w Gdańsku. Jak wiecie, Gdańsk jest można powiedzieć miastem morza. Można powiedzieć, że jest miastem wody. Tutaj jest nasz Bóg. Bóg i władca. Tutaj, w tym miejscu, widzicie, Posejdon. Posejdon, Neptun. To jest on. Jeżeli kiedykolwiek chcielibyście na przykład popływać, pomódlcie się, pamiętajcie, do Posejdona. On właśnie będzie was chronił. Tak, zachowuję się, jakbym tutaj nie mieszkał. I robię zdjęcia aparatem, nagrywam cały czas i kupuję lody na środku miasta, więc ocena lodzika.
Teraz ja.
Dla mnie jest kozackie, jest porzeczka mango, proszę państwa.
Nie, dobra, no. Jakie? Nie lubię mango, ale dobry jest.
No, nie lubię mango, ale to mango jest kozackie. A, widzimy tutaj przed sobą bramę wyżynną, ona jest zrobiona na wyżynach, dlatego właśnie tutaj jest tak nazwana i jest oczywiście bramą, co pozwala na przejście między tutaj łukami, można powiedzieć łukami tej wieży.
Uważaj, uważaj.
Tak, tak, przejdźmy teraz, Marta, przejdźmy, przejdźmy. Ależ ona przechodzi. Wykorzystuje idealnie tą strukturę, która jest właśnie idealnie dostosowana do tego, żeby przechodzić.
No.
Jak widzicie, z jednego miejsca jesteśmy nagle w drugim. Muszę wam to nagrać. Zobaczcie, jaki pies.
Car rosyjski.
Zobaczcie, jaki car rosyjski. Ma wielki nohal i proszę, Marta zawsze mówi, że wygląda troszeczkę jak ja. Czy to jest prawda? Czy ja mam taki duży nos?
Idziemy właśnie do sklepów, żeby Marta zobaczyła, co jest w modzie, żeby później kupić te same rzeczy, tylko taniej na Vinted.
Nie, no weź.
No, aha, znaczy, żeby kupić je od razu w tym sklepie, w którym będziemy.
Michał, wiesz co? O tam, nie przejmuj się.
<laughs> Wiecie co? Tak jak nie ma nic do oglądania na YouTubie, tak nie ma żadnych ubrań. I wracamy. Wracamy bez żadnych zbiorów. Do dupy w tych sklepach. Aż po prostu mi jest głupio. A to nawet ja nie kupowałem. Powróciliśmy do domostwa. Będziemy zaraz czytać właśnie ten challenge! Ale przed tym robimy jedzoneczko dzisiaj na menu. Zaraz pokażę jak to wygląda, bo wygląda bajecznie. Mua. Mua. Jestem właśnie w ciemnym pokoju. Jak słyszycie, muzyka jest zatrważająca. Rozpoczynamy te piękne dzieła. Proszę, Oto twój przypadkowy mężczyzna.
Dziękuję.
Skupku, co ty o tym uważasz? Rozpoczynam ptaka z Uliety. Tak. Challenge się zakończył. I teraz ocena. Fajne.
Fajne.
Dziękuję.